Cierpliwie czekamy, na światło patrzymy. Gdy będzie zielone, wtedy przejść możemy.
Jeśli chcesz kupić tanio Minecrafta Premium, wystarczy, że wejdziesz na stronę tani minecraft kropka p l oraz z kodem doggy jeden trzy trzy siedem zakupisz premkę. Polecam.
Siema, tu Dogi, witam was w nowym odcinku serwera Dragon Survival E U i ogólnie dzisiaj nagrałem dla was odcineczek z Oszusta. Wy generalnie bardzo lubicie właśnie tą serię, więc pomyślałem sobie, że a dzisiaj ma, mam akurat ochotę, żeby, żeby oszuścika tutaj wam nagrać, więc nagrałem naprawdę, oszust był naprawdę według mnie strasznie spoko. Typy chociaż wiedziały pewnie, że nagrywam, to chociaż tam na początku udawali, że mnie nie znają, bo no wiecie, to jest słabe, że tak jak zawsze ja nagrywam oszusty, że ludzie mówią: o siema Dogi, wiem, że robisz oszusta, nie? Więc tutaj akurat spo, spoko typki się trafiły, fajnego oszustka sobie, oszusta sobie nagrałem. Eee, no i kurde, no mogę wam zaspoilerować, że zrobiłem pewne kile, więc myślę, że warto oglądać. No i co, po tym filmie tak fajnie jakbyście wbili takie, nie wiem, pięćset lajków, wtedy wam rozdam tego teksturpaka, moim zdaniem naprawdę spoko teksturpak, taka, wiecie, katana fajna, takie koksiki szare, no particlesy tak samo spoko, więc chyba tyle. No i też myślę, że ogólnie niedługo jest start nowej edycji K H C, więc pomyślałem sobie, że jak wbijecie w dwadzieścia cztery godziny pięćset lajków, to rozlosuję wam pod tym odcinkiem pięć rank Ultra V I P, czyli naprawdę bardzo dobre rangi na moim serwerze K H C, więc no myślę, że jakby warto, yy, warto brać udział. Pamiętajcie, że piętnastego jest start edycji, ja będę miał oczywiście live'a, no i jest to oczywiście nowy sezon, więc mamy nadzieję z całą administracją, że będzie jak najwięcej graczy. No i co? No i to chyba tyle, zapraszam was do odcineczka i siema. No halo.
No halo, halo.
Siema.
Dobra, siema.
Ten... Czyli macie wolne miejsce w gildii, tak?
Ta, jasne.
Ta, to mogę na rekrutację, bo kurde no...
Możesz.
Mam prawie osiemset ranku, już trochę gram na Dragonie, to chętnie bym sobie znalazł jakąś ekipę, nie? Prawda, wiecie o co chodzi generalnie.
No, dobra.
Ja też, wiecie, niedługo będę szedł do kościoła, bo z rana nie poszedłem.
No ja wiem, ja też chrześcijanin jestem.
No, y, więc wiecie o co chodzi, jakby... Te, teraz chciałem znaleźć y, ekipę i jakoś sobie pokopać, czy coś, sobie awkę zostawić. Wiecie o co chodzi, bo...
No spoko.
Niby mógłbym na Minecraft P E kopać w kościele, ale nie, tak, tak to chyba nie wolno, nie? Y, Ale generalnie jakieś wymagania macie do gildii, czy jak to jest?
No patrz, kliknij sobie na kanał Rekrutacja jeden i tam...
Nie widzę. O, dobra, jest.
No to czekaj, to ci wy... O, masz.
Ja, czekaj, ja sobie to skopiuję do Minecrafta, bo y, taki biały jest ten, kurde, TeamSpeak, że aż mi oczy bolą. W ogóle spamią do mnie jakieś dzieciaki, dobra. Y, ile masz lat? Y, lat mam... Nie wiem w sumie. A nie, dobra, piętnaście, dobra, przypomniało mi się. Mam piętnaście lat, ale rocznikowo, no bo... No, ale generalnie jestem w piątej klasie, bo nie zdałem trzy razy, nie? Cztery, sorry.
Okej, okej.
No, z matmy nie jestem dobry. Yy, posiadasz premkę? No, premkę posiadam. Yy, ukradłem koledze.
Bo nie ogarniał giery. Pelerynkę posiadam, nawet w domu posiadam taką pelerynę tego Supermana, bo jak <laughs> mały to, jak byłem mały, no to na bale przebierańców trzeba było mieć.
Kurde.
Ile lat grasz w Minecrafta? A mogę w miesiącach podać?
No możesz, jasne, że tak.
Dobra, no to jakieś dziewięćdziesiąt sześć miesięcy, coś takiego. Coś takiego. E, Czekaj, bo chyba mi się nie skopiowały wszystkie pytania.
Okej.
Czekaj, gdzie to jest? O.
To ja gram dwa razy więcej.
O kurde, to ty dobry jesteś. Twój nick w Minecraft, no to psi jeden trzy trzy siedem.
No, opoboniarz jest.
Myślę, że wiecie, o co chodzi.
Okej, okej.
E, czy robisz częste nocki?
Tak, tak.
Jeśli chodzi o nocki, to czasami mogę, ale jak mama się dowie, to wtedy wbija mi do pokoju i gaśnicą mi w komputer strzela, nie? Więc no wte, wtedy jest lip.
O kurwa, to jeszcze ten komputer żyje?
No, jeszcze żyję jakimś cudem. Czy masz dystans do siebie? W sensie, jaki dystans od szkoły do domu, no to tak około trzysta metrów. No to jakiś tam dystans do siebie mam, no. No tak, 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 posiadam.
Okej.
A zaraz, zaraz, wszystkie? Nie, jeszcze nie wszystko.
No.
Yy, o kurde, ile tutaj tych pytań.
Nie wszystko.
Ja pierdzielę, ja myślałem, że ja od razu do gildii się dostanę, a tutaj...
Dobra, to...
Yy, cze-, czekaj, zaraz. Yy, to weźcie mnie zaprosi, ja będę po prostu oglądał Kuboida i wam odpowiadał na te pytania.
Czekaj, bo... Okej, dobra, bo widzę, że jesteś taki ogarniatką chyba.
To...
To cię zaproszę.
No chłopie, ja jestem ogarniakiem. Typie, yy, buźka kliker, na prawy, na lewy makro Maltiego, yy, wszystkie skrypty Maltiego mam pobrane.
Dobra. Dobra, zaprosiłem.
Yy, jaki tak wy macie? Żaba?
Tak.
Zaba. Nie ma.
Nie żaba, ropu, chłopie.
No to co ty gadasz?
Ropuchy.
Ropy.
Żaba to mamy gdzie indziej.
Ropy też nie działa.
Ropu. Ropu, no kurna, ropu.
Ropu?
No, ropu.
Jezu, a czemu nie zrobiliście ropy? Baza, dobra, dalej.
No nie wiem, bo ropuchy.
E, nie jesteś toksyczny? E, tak. W sensie, jak się pytacie, czy nie jestem toksyczny, no to tak, nie jestem toksyczny. Dziwne pytanie. Dobra, w jakich byłeś wcześniej gildiach trzy ostatnie? E, Dogi, D zero G Y i Dog. A rozszerzeń wam nie powiem, bo się wstydzę.
O kurde.
E, I dlaczego w nich nie jesteś? Nie jestem w nich, bo kurde...
Czekaj. Wypierdalaj.
<laughs> To do mnie było?
Walę ci kanał. Nie, do tych cweli.
<laughs>
Kanały wbijają.
Jak ja też byłem.
Ten...
A dobra, to ty możesz być.
No jakbym odpowiedział, że jak było pytanie, nie jesteś toksyczny, no to jakbym odpowiedział nie, no to by oznaczało, że jestem toksyczny. To jest logika.
No tak.
No ale jakiś tutaj chłop nie ogarnął i pisał na czacie. Yy, a ten. Dobra, czekajcie, bo tam jeszcze jakieś są pytania. Coś tam, ile jesteś aktywny dziennie w M C i na T S? Ogólnie jeśli chodzi na TeamSpeaku, no dwadzieścia cztery godziny dziennie, bo sobie awka zostawiam. A w Minecrafcie też dwadzieścia cztery godziny, ponieważ dwadzieścia...
O, jebany. To się przyda na takie.
Pa, no dwadzieścia cztery godziny na TeamSpeaku jestem zmutowany i kopię jednocześnie na awku. Więc chyba się zgadza.
Ty, czyli ty taki, tak jesteś kopacz, nie?
Mm. O, co tutaj? Czy umiesz robić watery? No tam water battle flipy umiem. Umiesz postawić klocka pod dupę? Zależy, bo jak mam takie rozwolnienie, no to w miarę tak, ale czasami to jest ciężko. Szanujesz osoby młodsze? Nie, no nie szanuję frajerów, Boże. Beka, co, o co, o co wy się mnie pytacie, nie wiem.
Dobrze, jebać kastratów.
No dokładnie, Boże, nie wiem, nie wiem, co to jest w ogóle za pytanie. Nie? Oczywiście, że ich nie szanuję. E, to ten, dosta-, dostałam się do gildii?
No, to dobra.
Czemu wy macie w ogóle jakieś...
Dostajesz się.
Czemu wy macie jakieś skórzane zbroje w ogóle? Wy się nie boicie, że ja was zabiję, czy coś?
No nie wiem, bo wiesz, my takie koksy P V P jesteśmy i my się nie boimy.
Czekajcie, ja sobie sprawdzę. Dobra. Dobra, czekajcie, ale ja sobie disco... Jo dupia, ja też mam taką opcję. Dynamiczny, czarno...
A pa, wpisz sobie particle. Particle.
Particle. O nie, ja tak nie lubię, jak ktoś się klepie z tymi particle. Ja się, ja tak nie lubię, jak ktoś włącza sobie te partikle. Jakich ja naj-, ja bardziej, ja najbardziej chyba tego nie lubię. A nie, to jest dobre, nie, zaraz innego. E, jak to jest? Dymna, o tego nienawidzę, gówna walonego. Boże, nie wiem, jak można... Kurde, to jest takie gówno. Wy, wyłącz to, bo cię zabiję.
No dobra, no.
Dobra.
Ale nie bij.
Us, usuń sobie, usuń sobie te partikle są.
To jest masakra. Nie, ja sobie włączam te. Yy, Matrixowa ścieżka, bo ja taki chłopak z Matrixa jestem. Ale ten...
Moved out of your channel.
W ogóle czemu wy cały czas mówicie tych typów? Ja coś tak czuję, że, że wy chyba, że wy chyba chcecie tutaj, kurde, jakiegoś masowego oszusta na mnie zrobić.
No bo nie wiem, przychodzą, a ja się rekrutujemy.
Tak.
Nie no chłopie, my nie robimy oszustów.
No a skąd, ta, skąd mam mieć pewność, że nie robicie oszustów?
Bawię.
No nie wiem, no. My koksy jesteśmy, a nie eksy.
A zostawiacie łapki w górę pod filmami Maltiego?
No, chłopie, Malti to jeden.
A graliście na serwerze strange M C kropka P L?
No, grałem, grałem.
Tak, to jaki to jest tryb serwera?
Easy H C. Taki trochę bardziej pod... Mega drop chyba, nie wiem.
No, no mega drop, mega drop, już, już co ty mnie chciałeś oszukać, mordo?
No.
Eee, ten, a generalnie do, do kościoła mam nadzieję, że codziennie chodzicie, bo ostatnio jak...
No, ja jestem ministrantem, nie?
No, a ja też byłem y, ministrantem, tylko że y, hasz z kadzidła paliłem, księdza, i zostałem wyrzucony. Nie, więc wiesz, o co chodzi. W ogóle czemu ja nie mam permisji do niszczenia?
Okej, dobra. To czekaj, to ci i dam ci zastępcę, dobra?
No daj mi zastępcę.
Dobra, bo ty jesteś koks winiarski.
No daj mi zastępcę. Ej, serio dasz mi zastępcę?
Ta, no.
To daj mi.
Mam zastępcę?
Masz. Ta.
Pierdzielisz.
Nie no, chłopie.
Serio? Ej, zastępcę dostałem. Teraz mogę wszystkich wyzywać i nikt mnie nie może wyzywać, jo? To tak działa?
No.
To weź ich tutaj mównij wszystkich, bo ja mam tutaj coś do powiedzenia.
Tak, tak.
O, ja na pewno jestem tym zastępcą?
Kurwa, czekaj, bo... Oni... Nie, dobra, oni są gdzieś na innych kanałach.
No dobra, to są frajerzy. Ale napisz im, żeby wszyscy na bazę poszli. Czy coś. Bo generalnie ja bym chętnie pobudował jakiś dezugn, nie?
Dobra. All, baza. No spoko, spoko. A chcesz pokażę ci mój pokój?
Frajerzy.
Pokazać ci?
Weź, to krótko z nimi trzeba. Frajerzy musisz zawsze na końcu pisać, bo inaczej się słuchać nie będą.
Unlucky, dawaj na bazę, Unlucky.
Dawaj, dawajcie na bazę, bo...
Jakiś dziewiątka do mnie pisze, czy może do gildii.
Dawajcie ten. E, dawajcie budujemy ten dezugn.
No dobra.
Czemu wy żadnego dezugnu nie macie zbudowanego?
Dobra, a masz jakieś bloki emeraldów? Masz jakieś bloki, bloki emeraldów?
No ja... No ja mam jakieś emeraldowce, ale... W ogóle ja tutaj mogę... Nie, nie, nie można stawiać. No ja mam jakieś T N T weku, ale nie wiem.
A patrz, chodź, pokażę ci coś.
Czekaj, bo ja się muszę niżej skopać, bo ja wiem, że wy tutaj macie jakieś kurde pokoje, ale nie chcecie mi ich pokazać, nie?
O, gdzie jesteś? Do, do mnie chodź. O ty!
To jest oczywiste. Czekaj, ja się...
Wypierdzielaj od tych.
Od czego?
Wypierdzielaj.
Od czego?
Od pokoi.
No ale przecież ja też chcę pokój swój mieć.
Od pokoi. Co ty robisz?
No ja też chcę mieć swój pokój, mordo.
Dogi, co ty robisz?
No ja też chcę mieć swój pokój.
No dobra, to ja ci tepnę, dobra?
No nie, bo ty mnie tepisz w nóżki.
Tepnę cię do pokoju, dobra?
Ja się boję.
No nie, no nie tepnę cię w nóżki.
A wiesz, jak w starych czasach ludzie wykorzystywali dynamity?
A, a chodź, pokażę ci coś.
Wiesz, jak wykorzystywali kiedyś?
Jak? Nie, proszę nie, nie, proszę nie, nie, proszę nie.
Wiesz jak?
Dogi, dogi, dogi.
No, co? Nie chciałem ci tego zaprezentować.
Proszę nie.
Czekaj, nie mogę rozkopać, ale ty, ty jesteś tak ulany, że rozkopać nie mogę. Pa, bo oni...
No sorry.
A dobra, od osiemnastej, dobra.
Co ty robisz?
<laughs> Nie, nic, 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 żartowałem. Żartowałem, tylko...
Ej, chłop jaki jest! Ej, chłop jest jakiś.
Typek ja... Jakiś frajer!
Bijemy go?
Dawaj, zabiłem go.
Wkleił się jakiś frajer. Skąd on się wziął?
Skąd on się tutaj...
Dobrze, uratowałeś mnie.
Ty go tutaj tepnąłeś, ty chciałeś, żeby on mnie zabił.
Co się dzieje?
I czemu, czemu ty tutaj tepasz jakichś typów losowych?
Ale on był bez seta, chłopie.
No to co z tego?
No nie wiem, chłop był bez seta.
Mały, ale wariat. Mógł mnie zabić.
No nie wiem.
Co? Nie, ale nie wiem, wy się tak... Ty, ty tak...
Dawaj, do, chodź, tepnę cię.
Wiesz, jaki ty masz głos? Ty masz taki głos, jakbyś oszusta nagrywał, nie? Masz serio taki, taki głos, nie?
Jakbym ci miał matkę zgwałcić.
Nie, no ta, taki głos, jakbyś oszusta nagrywał, nie?
Dobra, to masz. Co ty robisz? Robi.
No koksa jem.
Robisz oszusta.
Nie, no nie robię oszusta.
Nie robisz koksa.
Nie robię oszusta, mordo.
O ty!
Ja nie robię oszusta.
A ja ci chciałem dać tego.
Ktoś... Kto komputer mi się włamał, kurde. Brat mi się włamał na komputer.
A, dobra.
Kurde.
Jaka spacja?
Ja pierdzielę, dobra.
Dobra, chodźcie na bazę.
No nie, no brat mi się włamał, a wy mnie zabijecie teraz.
Dogi zrobił oszusta.
No, nie zrobiłem oszusta, kurde.
Dogi jest za dobry.
Nie, no to było dość łatwe do przewidzenia i mówię wam do zobaczenia.
No ta, no mi się włamują wszyscy na komputer, nie? Malti mi się na komputer włamał, bo pobrałem jego skrypty.
No właśnie jesteś
Ty nawet efektów nie masz, nie wiem, co ty próbujesz tutaj osiągnąć w ogóle.
Chodź na bazę, Unlucky.
No jeszcze, kurde, chłop jeszcze z jakimś rakiem płuc wbił, nie wiem. Mordo.
Ogólnie Maria, że ma dragoniarz.
Dobra, trzy, cztery.
No nie!
S? <laughs>
O Dogi.
S, S, S. A czemu twoi koledzy ci nie pomagają?
Bo nie jesteśmy dragoniarzami na przykład.
Ale przecież Dragon to jest mój ulubiony serwer.
No
User joined your channel. User was moved out of your channel. User was moved out of your channel.
Czemu oni, czemu oni nie grają na Dragonie?
User joined your channel.
Szybcio, idź już stąd.
User was moved out of your channel.
Pa Dragona wyzywają.
Dogi, oddaj od tem.
Ja ci nie oddaję i tam, bo ty mi oszusta nagrałeś.
Oddaj, oddaj. Oddaj, no, no proszę. No dam ci bacona. Dobra?
Ale nie, bo musisz... Nie, ty nie możesz brać tych itemów. Ty musisz teraz powiedzieć...
Ale dobra, to, ale to oddaj bacona, dobra?
Nie, musisz coś zaśpiewać, nie? Wtedy może ci oddam.
No dobra, a co mam zaśpiewać?
No zaśpiewaj jakieś... Nie, nie tepaj się tutaj, bo ja ci tego nie oddam.
No, no tepnij.
Za... Albo dobra, tepnij się, tepnij się, ale masz zaśpiewać... Um, pan policjant. Pan policjant w porządku pilnuje.
Dobra, to czekaj. To puścimy to na bocie, co ty na to?
No dobra, no to weź tu tego bota obsranego.
Dobra, to Dogi to masz, czekaj, to czekaj, no zbiłeś mnie.
Dobra, no. No ale nie, bo ty...
No, do, no nie bij, czekaj.
No ja cię hitam, bo ty mnie zaraz... Co, oszukasz mnie.
Ale, ale dobra, ja muszę sprawdzić, jaki jest tekst tego pana policjanta.
No to se wpisz, pan policjant lyrics i kurde... No co ty tutaj kombinujesz?
No do, no nie bij mnie!
No sprawdzaj ten tekst.
O ty kurwa, zabiłeś mnie.
No bo...
User joined your channel.
Masz śpiewać. Masz śpiewać.
Dobra, czekaj, tekst.
Co?
Co tam, byczku? <laughs>
No spoko, mordo. A co?
No nie bij mnie!
Kiedy kolejne klateczki, bo...
User was moved out of your channel. User joined your channel.
Po co oni tu wchodzą?
Kiedy kolejne klateczki, byku? To sobie Steve'ów twoich porozwalam.
No kurde, no Mixon.
A, to ju jutro jak chcesz, to mogę zrobić dla ciebie specjalnie, spoko?
Dobra, pan policjant.
Ale przecież ty mówiłeś, że nie jesteś dragoniarzem.
Dogi, ale nie bij mnie.
On, to, on tutaj jest na kanale?
No jest.
No to on mówił, że nie jest dragoniarzem, a chce na dragonie ranking wbijać?
I pety. Nutują mnie świecie, bo do drugiego wbiłem. <laughs>
No.
Wypierdalaj.
User was moved out of your channel.
No, a nikt go nie szanuje w tej gildii. To jest taki frajer, taki...
User was moved out of your channel.
To jest taki frajer w tej gildii, tak?
Ta, no, to jest taki,
A, dobra, okej, to...
User joined your channel.
taki cwel.
Dobrze wiedzieć, właśnie tak brzmi jak taki frajer gildyjny, tak właśnie mi się wydawało.
Dobra, to czekaj, trzeba sprawdzić bota.
E, cweluję ci tam zaraz.
No dobra, dawaj, dawaj do Łodzi, mordo.
Dobra, bo ci dam muta na tym kanale.
Dawaj do Łodzi.
Tak?
User joined your channel.
Można to już nie będę.
Dawaj, bio, biorę chłopie łopatę i ci roztrzaskam ten...
User was moved out of your channel.
Dobra. Da, dawaj ten, śpiewaj pan policjant.
Pan policja, masz pięć sekund albo ci wysadzam gildię.
Dobra, no poczekaj. No poczekaj, już tu jest tekst.
Dobra, robię ci wbite, piszę do Mal... Dobra, piszę do Maltiego, hopie.
Nie, dobra, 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 dobra.
Dobra, odpalam Messengera, nie? Piszę do Maltiego.
Czekaj, kopiuję, kopiuję linka.
Dobra, już piszę do Ma...
Czekaj, no poczekaj.
Nie, dobra, masz przerąbane.
Play. Dobra, dobra, patrz, puszczam na bocie.
No. No, puszczaj na bocie, hopie. A ja nie słyszę tego bota.
Ale bot nie działa. No nie działa bot.
No to co ty robisz? No to śpiewaj bez bota, nie?
Co jest z tym botem?
Masz pięć sekund.
Left your channel.
O, jest!
O! Moje uszy!
Pan policjant porządku pilnuje,
Ja...
Pilnuje.
Ja...
przechodniów na pasach kontroluje.
Przechodniów na pasach kontroluje. Gdy żółte świeci, pyk, pyk, pyk.
Pyk.
My przebiegamy, myk, myk, myk.
Przebiegamy.
Cierpliwie czekamy, na światło patrzymy. Gdy będzie zielone, wtedy przejść możemy. A my czekamy. Zielone świeci już. Teraz przejść możemy. Rum, tum, tum. Bądź i się rozglądamy. Na jest nie wchodzimy. Szybko przechodzimy. Tup, tup, tup. Tup, tup, tup. Czerwone światło to zły znak.
User joined your channel.
Cześć.
Stoimy wszyscy. Tak, tak, tak. Policjant wszystko kontroluje.
Zynia, cicho się.
Na czerwonym przejdzie. Mandat otrzymujesz. Tak, tak, tak.
Tak, tak, tak.
Ta Zynia, czekaj.
Tak, tak, tak. O kurwa, to już nie mam.
No dobra, S.
Dogi.
Ale dobra, oddałem ci itemy. E, to co?
Dobra, to poczekaj, bo tego bota trzeba wy...
Dogi, Z, Z X to na tym lubi?
Nie, ja idę fizyki się uczyć.
User was moved out of your channel.
Dobra, poczekaj, Dogi, Dogi, poczekaj, dam ci coś na bazie.
No co, co?
User
Ja muszę się
Dam
left your
uczyć
ci coś.
channel. User joined your channel.
fizyki, bo wiesz, jaki ja mam plan?
User joined your channel.
Że wrócę w drugiej klasie, wrócę do szkoły, hopie, i be będę miał już przerobione tematy z fizyki i
User joined your channel. User joined your channel. User joined your channel.
Tepnij się do mnie, Dogi.
będę taki geniusz.
Tepnij się do mnie, dam ci coś.
Nie, ja się nie tepam, bo mi oszusta zrobiłeś.
Ale dam ci bacona, naprawdę dam ci bacona.
Dobra, dobra, idę, elo.
Disconnected.